Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z nowego początku, nowego początku, gdzie główną rolę odgrywa nasza Selena. I tak, na ostatnim live mówiłam wam, że wybierzemy się w końcu na koncert, tak, co, który doszedł w zasadzie z najnowszą aktualizacją. Natomiast, natomiast mamy teraz sobotę, a te koncerty bodajże są w niedzielę, także mamy jeden dzień. Z tego co widziałam, mamy tutaj właśnie ten oto bilet na simowe sesje. Nie wiem, czy nas, nasz Niklaus też ma, też ma. Także tak, mamy bilet, bilet na simowe sesje. Wyjątkowy festiwal muzyczny, na którym wystąpi Bebe Rexha, a oprócz niej Joy oraz Glass. Gdy bilet pojawi się w wyposażeniu twojego sima, kliknij go, by dowiedzieć się więcej. Mm. Przeczytaj informację. Termin wydarzenia w każdą niedzielę o dwunastej. Miejsce wydarzenia Park Kwiat Magnolii w Wierzbowej Zatoczce przy zakolu rzeki. No i dobra, okej, czyli w niedzielę o dwunastej, dobra. Mm, dobra, no to przejdźmy sobie tutaj do życia naszych, naszych kochanych simów. A czy, o, czy on wiecznie musi tutaj iść spać? Porozmawiaj. Aha, no to dobra, no Selenka chce z, z tobą rozmawiać. Chcę z tobą rozmawiać, mamy w ogóle Sylwestra, także... Mm, no w porządku, ale ty może jednak idź sobie tutaj spać i ojejku. Chodź tutaj, bo się zepsuło, ale wydaje mi się, że twa magia powinna tutaj nam pomóc, chyba, tak, czy nie? Magia, zaklęcia, naprawa. Proszę cię, napraw to. Fajnie jest być czarodziejem, tyle wam powiem, ponieważ nie musimy płacić za naprawy, ani za jedzenie. No, to jest genialne. I tak samo proszę cię, magia, czystość. Magia, czystość. Przy okazji ona się szkoli z magii, jak czaruje, także w porządku. Niech tak będzie. Tylko, o, czemu ty znowu ściekasz?
Imbatu.
Na live w ogóle zrobiliśmy sobie tutaj święta, e, także jeśli nie widzieliście, to was serdecznie tam zapraszam. Było całkiem sympatycznie, rodzinka się zebrała. Zrobiliśmy sobie tutaj na podwórku, to jest taka nasza ala kuchnia. Co to śmieci nam wyrosły? Ojojoj, będzie trzeba się ich pozbyć. No, będzie trzeba się ich pozbyć. No i co? Robi się? Robi się?
Raboof.
W ogóle nasz lis jest również naszym chowańcem zarazem. I tak, magia. Dobra, zaczekamy może. Albo chowańca, przyzwij chowańca. W ogóle cieszę się, że się zdecydowałam na tego liska, bo jest on przeuroczy. Jest przeuroczy. Tak. No i dobra, ogarniamy to rozładowanie i patrzcie, super się udało rozładowanie i mamy tak, no bo tak, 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 Hugin, a weźmy fruwaka mrocznego i porozmawiajmy tutaj. Tak, okej, możemy pogadać, nie ma problemu, no problem. Z chęcią z tobą porozmawiamy i zobaczymy, co tam u ciebie w ogóle, mamusia, słychać.
Mm, tylko najpierw co, przyzwij chowańca, okej, przyzwałaś, ale już no, troszeczkę ze spóźnionym tempem, że tak powiem. Troszeczkę się spóźniła, bo chowaniec zdążył y, przylecieć. Aha, czyli nie rozmawiasz z mamuśką. No dobra, no to jak nie rozmawiasz, to nie. W ogóle coś do nas przyszło znów listem. Mm, mamy co to? Otwórz paczkę od pana. Otrzymano pocztę od pana ze Strangerville. Fajnie, fajnie, dostanie... Dost... Aha. Mhm. Dobra. Fajny prezent. Co się... Aha, teraz to się zepsuło. Dobra, napraw, ale magią oczywiście naprawa. Napraw to.
Weeby Sorpin Clock.
Następnie weź to czystość, walnij czystość, zrób czystość, posprzątaj po prostu swą magią.
Ikla. Uh-huh, Ikla.
A gdzie jest Lisek? Gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty szczekasz?
Ushenkis Bepsia. Numi.
Co mu się dzieje?
Benorfabi.
No chyba tak mają te liski, że są takie krzykliwe. Tak mi się wydaje. Pocałuj, pocałuj liska. On jest tropicielem, nasz lisek. <laughs> No, jest tropicielem. Dobra, pośpiesz się, dziewczyno. No i czemu nie całujesz swojego liska? W ogóle patrzcie, jak on chodzi. Mm, pocałuj. Mm.
Overzaspanu.
<laughs> No, troszeczkę się zbagowała, no ale dobra. Ważne, że pocałowała liska. No i lisek też jest y, tutaj szczęśliwy, z pewnością. Sikaj po mistrzowsku, chodź, chodź, chodź. Ty się już troszeczkę wyspałeś, może wstań, no nie będziesz cały dzień spał, chłopie. Chłopie, chłopie, co my tutaj mamy do ogarnięcia? Uprawiaj jogging ukończony, czwarty poziom sprawności fizycznej ukończony. Ale wiesz co, możesz nawet iść sobie pobiegać, ewentualnie zaczekajcie, bo mamy imprezowy nastrój. Zrób postanowienie świąteczne, yy, świąteczne, noworoczne, a ćwicz śpiewanie. Mm, zrób postanowienie, ukończ etap aspiracji, aby wypełnić... Yy, nie, zdobyć drugą połówkę. Mhm. W ciągu tygodnia awansuj. Awansuj. Możemy sobie takie postanowienie, myślę, zrobić. A ty... Ty nie masz kariery za bardzo. Tutaj zrobiliśmy wszystko. Także jakie ty będziesz mogła mieć postanowienie nowo, yy, noworoczne? W sumie noworoczne. Zrób postanowienie. Mm. Schudnij. O nie, ty już wystarczająco dużo schudłaś. Więc popraw sprawność fizyczną. A, niech będzie. Sprawność fizyczną niech dziewczyna poprawi. A czemu nie? Czemu nie? Oglądaj. Nowe postanowienie w ramach tegorocznego postanowienia Selena dąży do poprawienia sprawności fizycznej, nabycia sprzętu do ćwiczeń to pierwszy krok na drodze do sukcesu. Postęp w realizacji postanowienia można sprawdzić na panelu simologii. Co my byśmy mogli tutaj ugotować? Właśnie myślałam o jakichś, nie wiem, ciasteczkach. Upiorne ciastka. W sumie. Niech będą upiorne ciastka.
No, ty sobie szamisz, ale dlaczego jesz w sypialni? W ogóle patrzcie, ile mamy medali. Mamy już trzy medale, także dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. I tak, co my tutaj mamy? Wojskowy... Mm, dobrze, dobrze, dobrze. Trzeci poziom. Wybrakowany kapral. No, ale za niedługo myślę, że będziemy młodszym sierżantem. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku, aby do tego doszło. No i kochani, nasza Selenka zrobiła upiorne ciastka, które właśnie chyba chowa do lodówki. Nie wiem w jakim celu, bo mogłyby one sobie po prostu tak leżeć, także ja sobie to otworzę. Otworzę sobie, mamy mnóstwo jedzenia. Także, o, niech będą tutaj ciasteczka. Okej. I co, oglądaj telewizję Sylwester? I ty też oglądasz właśnie telewizję Sylwester? Tak, oglądają już telewizję. Telewizję. Ale myślę, że ty jeszcze, Selenka, byś mogła tutaj napełnić miseczkę. Także przestań na chwileczkę oglądać, zaraz będziesz oglądała dalej, bo nasz lisek jest żarłokiem i bardzo lubi sobie pojeść. I to dobrze pojeść. Mm. Także niech ona tutaj ogarnie. Fajnie, że oni się tutaj <laughs> mieszczą na te półkratki. No, chociaż myślę, że ten telewizor mimo wszystko jest troszeczkę za blisko. No ale trudno, nie mają za wiele miejsca w tym domku. Ale zawsze coś, za niedługo będziemy odliczać, kochani. O, psinka, ty lubisz telewizję. Jejku, ale ona jest chudziutka. Trzeba ją troszeczkę utuczyć. <laughs> Utuczyć, ale taką ma naturę. Akurat jej nawet nie odchudzałam ani nic, po prostu taka się urodziła, taka jest i tyle. Szuszubi. Szuszubi, szuszubi.
Shishubi!
No, daleko już do tej północy? No.
Fleabazoo!
Proszę bardzo, przed nami nowy rok. Superancko, składanie życzeń.
Boy!
Oczywiście, jak żeby inaczej, spełniliście tutaj wszystkie wymogi odnośnie... Przecież odliczałeś do północy, dlaczego ci się tutaj nie odhaczyło?
Oh.
Mhm. Mm. Opisz nowy pomysł.
Sabavinoosh.
O zostanie powiernikiem?
<laughs>
Parodiu... O, teraz się wypełniło. Dobra. No i co, ciastek nie, nie wszamaliście, bo w sumie jesteście po jedzeniu, ale tobie to...
Nay. Where's Beloy?
Ym... A, nic się nie stanie, jak sobie zjesz trochę.
Flamon Nushkaba. Ula. Zamonacero.
I ty w sumie też, bo jesteś
Sika?
Amaga Jadorg!
wysportowany i to bardzo, więc myślę, że więcej kalorii ci nie...
Gelbador? Him!
Nie, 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 nie przeszkodzi w niczym, żebyś...
Duptana Changle, Buna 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 Buna.
Jejku. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. No.
Oh.
Także pojedzcie sobie ciasteczka i pójdziemy spać. I pójdziemy spać, także chodź tutaj, Selenka, śpij. I ty, Niklausie, jeszcze tylko się ogarniesz, troszeczkę skorzystasz, umyjesz ręce i również pójdziesz spać. I myślę, że zobaczymy się rano. Kochani, kochani, nasz Niklaus już wstał, mamy wiosnę, pierwszy dzień wiosny, chodź tutaj to naprawić. Ty niestety nie masz magicznych zdolności, więc będziesz musiał jak zwykły prosty człowiek to naprawić. I tak, ty Selenka, ty Selenka, co ty byś mogła zrobić? O, lisek jeszcze śpi. Jeszcze śpi. Dobra, podkurzaj sobie. To znaczy ja wyłączyłam ten kurz cały, bo mnie bardzo, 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 bardzo irytował. Natomiast funkcja odkurzania jest spoko. Przynajmniej mają co robić, nie? <laughs> Nie będzie im się... Miało się odkurzać. Podkurzaj swój pokój, nie wiem. Możesz podkurzać swój pokój? Gdzie Czemu się nie słuchasz? Podkurzaj. Dobra. To tutaj podkurzasz. Ty, no, działasz, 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 naprawiasz. Tradycja ukończona, w porządku. Dzień nowej umiejętności dzisiaj mamy. A ty już masz ogarnięte. No proszę bardzo, jak ci to szybko poszło. Tobie niestety się nie udało. Także weź to wytrzyj, powycieraj, wycieraj, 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 bo dzisiaj jedziemy na koncert, także musicie się ogarnąć. W zasadzie ty nie jesteś głodny, także a, takie wiecie, poranne porządki w niedzielę o dziewiątej. No dobra. Nasz lisek jeszcze nie jest jakiś mega brudny na całe szczęście. Wypróżniać tutaj nic nie potrzebujesz, jesteś szczęśliwy, zadowolony, także w porządku. Bardzo długo myjesz tą podłogę, chłopie. Bardzo długo sikaj, wypoleruj do perfekcji. Myślę, że możesz sobie wziąć prysznic. A ty chodź tutaj do liska. Myślę, że możesz iść z nim na krótki spacer. Tak z ranka, z ranka. Czy ty musisz dzisiaj uprawiać jogging? Nie, czyli po pracy dopiero będziesz musiał uprawiać jogging. Także w porządku, ale on też chyba tam będzie maszerował i będzie musiał ćwiczyć jakieś walki z innymi simami, tak mi się coś kojarzy. Ja sobie raz ogarniałam karierę wojskowego, ale nie pamiętam w sumie, na którym etapie skończyłam. Także tak, dobra, skończysz odkurzać, bo jest, myślę, myślę, że jest czysto po prostu. A wręcz jestem tego pewna, jestem przekonana, że jest czysto. I tak, dzisiaj będziemy mieli o dwunastej ten koncert, także na pewno się na niego wybierzemy. Tylko Selenka byś się troszeczkę ogarnęła, troszeczkę szybciej. No, brudne. Brudne, brudne. Posprzątasz tutaj troszeczkę, a tutaj, gdzie chodzicie na spacerki? No proszę bardzo, ale ja uwielbiam Strangerville, powiem wam szczerze. Uwielbiam Strangerville, bardzo lubię to miasteczko. Już kilka razy chyba to mówiłam, ale dobra. Ale okej, dobrze, dobrze. Tak, idziesz, idziesz się ogarnąć, dobrze. Patrzcie, jak tutaj... Ja nie wiem, wcześniej chyba tak nie było, że to się te, tak wszystko, nie wiem. No nie wiem. Takie robiło.
Mam takie jakieś błędy graficzne tutaj w tej grze ostatnio. Po ostatniej aktualizacji, ale może tylko mi się tak wydaje, może tak było, a nie zwracałam na to uwagi. Tak może być, że po prostu nie zwracałam na to uwagi. Dobra, skończ się pluskać, już jesteś wystarczająco czysta. Mm, zjedz sobie jakieś śniadanko i za niedługo będziemy jechać, będziemy jechać i fajnie, bo jest cieplutko na dworze. Tak jak myślę, że jakieś, nie wiem, no roślin mamy wystarczająco dużo i teraz patrzcie, z przyjemnością nasza Selena idzie sobie <laughs> usiąść na huśtawce, którą tutaj im zamieściliśmy w tym jakże starym drzewie tutaj. Ale ogólnie miejscówka wydaje mi się fajna, całkiem fajna. Te drzewka, to wszystko fajnie, że to jest takie zarośnięte, nie wiem czemu, ale mi się to podoba, podoba mi się po prostu te kamienie, to wszystko tak naprawdę w moim stylu. Tutaj troszeczkę to mi wyjechało, ale nie, nie mogłam tego tutaj zamieścić niestety. Mm, dlatego tak to zrobiłam, ale nie wydaje mi się, że, żeby to przeszkadzało jakoś bardzo. I idźcie już do domu. Lisek, mam nadzieję, że pójdzie za tobą do domku. No, na koncert Liska nie będziemy brali, bo to jest niepotrzebny stres dla niego. Także po prostu on sobie zostanie w domu. Nie, nie, nie idziemy do ciebie, mamuśka, dzisiaj, ponieważ my mamy koncert. Mamy koncert za trzydzieści sekund. Ja nie wiem, czy ja już powinnam z nimi podróżować na ten koncert, czy jak? Hmm. Może faktycznie, może my sobie pojedziemy już tam. Tak mi się wydaje, kurczę, nie jestem pewna z tym koncertem, bo jeszcze szczerze powiedziawszy nie brałam w tym udziału i nie wiem, jak to do końca y, wygląda, jak to się do końca prezentuje. Patrzcie, Niklaus już poleciał. Już pobiegł w miejsce występów, także zobaczmy, którymi ścieżkami tam trzeba dojść. Także przyspieszmy sobie troszeczkę. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. A, to tutaj. No patrzcie, przecież są wszędzie strzałeczki, pokazana droga jest, zaznaczone wszystko, no proszę. Mhm.
Ooh.
Okej.
<laughs> Nizo!
Ciekawe, kiedy się zacznie.
Bosi! <laughs> Nobi!
Jak na razie cisza, spokój, nic się nie dzieje.
Ule Pupate!
Chciałabym, kurczę, szkoda, że im aparatu nie kupiłam żadnego, ale za pięćset simoleonów. Hmm. Raz, zróbcie sobie razem zdjęcie.
Erna Kaboom!
Z... Ej, no, laska! Idź sobie, no, psujesz nam fotkę, no.
Yavawansif.
Jeszcze raz. Jeszcze raz zrób zdjęcie z... I nie wchodź nam tutaj.
Taba Bondo Be Bakala.
Obey.
O, patrzcie, nawet jaką bluzkę sobie ubrała.
Flix. Yaberno Darza. Good show.
Mhm.
Shiloh Amiva?
Maylene.
Be Maya!
Mhm. No szkoda, że tamta y, y, dziewczyna jest, y, no. Okej.
No, szkoda, że ona jest w tle. Także ja bym chciała, żebyście wy podeszli sobie gdzieś tutaj, może z boku. Podejdź tu. Teraz ty zrób sobie zdjęcie z Selenką. Zrób zdjęcie z... No bo jednak nie chciałam, żeby jacyś inni simowie byli tutaj w tle. O, fajnie się ustawili teraz. O, a co ty masz na oku? Kurde, soczewka się z... Mm, dobra. Nie, dobra, tak zrobimy. I myślę, o. Fajnie, będą mieli pamiątkę. No ale szkoda, że lepszego aparatu nie kupiłam. No ale dobra, jeszcze ich nie było na to stać, także jest to... Yy, wydaje mi się, że to zrozumiałe. No i patrzcie, proszę bardzo, proszę bardzo, co tu się dzieje. Jesteśmy na koncercie. Jesteśmy na koncercie, kochani. Hmm. Patrzcie, jak w ogóle simowie wariują, nie?
Sembla bushma sembla ho. A flood is douche to a book. Kribavli when by alone. Kraliza Dave Nibiado. Fabumado wella what's a whoopee.
Robię sobie kilka fotek w trakcie, nie?
You leave a drought and a worst of lee.
Ale fajnie, wydaje mi się, że fajnie, że coś takiego darmowego nam udostępnili.
Yabin jedna wake ya
To chyba jest do ósmego lipca, jak się nie mylę, chyba że dłużej, a może się sprawdziłam.
Yafibo zabu wadashalu flip. Yamalushin Fabarubel Yamadrosh Tessimerslen Hobia Bruthen Tibia Hoshen Weibo Yevla Bribavlen When my worship Siva Yakosta
Interesujące. Ale mało tych simów tutaj jest. Mogłoby y, faktycznie takie, wiecie, tłumy przyjść.
Kosha Zibeja Sibavlen
Tak myślę, mogliby więcej tutaj jakby tego wprowadzić.
Dobia Lervi Shlama He
O, nawet sąsiedzi naszych, yy, raczej Samanty i, i, i Kaleba, nawet sąsiadka przyszła tutaj, z tego co widzę.
Yani Fleets Gava Fleet Yamalushin
O, proszę bardzo, Brand.
Ubo Yamajush Tessimerslen
Ale ogólnie fajne animacje tutaj zrobili. Dobra, a ty możesz coś robić?
Hobia Bruthen Tibia Ocean Weibo Yevla Briblavlen
Związanego z koncert koncertem? Czy tak? Chyba nie.
Pavle, Pavle, Yama.
Dobra, ty myślę, mógłbyś tutaj sobie coś kupić, zamów jedzenie, a tutaj co mamy? Aha, targuj się, kup festiwalowe t-shirty Bebe Rexha. W sumie to też mogłabyś sobie kupić. Też Bebe Rexha, nie wiem co. Tylko nie wiem, czy teraz y, przestańcie oglądać występ. Ja bym chciała, żebyście poszli sobie po te koszulki. Aha, ona już w ogóle zakończyła występ, czyli też raz będzie kolejna gwiazda. Mhm. Dobra. I teraz też możecie sobie zrobić jakąś foteczkę z rączki, żeby było widać, że właśnie jesteście na tym koncercie. Zrób zdjęcie z Selenka. Szkoda, że nie mam lepszego tego aparatu. Okej. Nie, no tak to bez sensu. Dobra. Fajnie. Będzie pamiątka na ścianę. Tylko to, tobie się chce siku. Możesz tu gdzieś się załatwić? Jest toaleta jakaś. Dobra. I za ile będzie e, kolejna gwiazda wieczoru? Dobra, Selenka, zapoznaj się tutaj z ludźmi. Przyjazne powitanie. No. Nawiąż troszeczkę znajomości, Boże, tej tatuaże rozrastające się. Aha, i taką ma bluzkę. Mm, dobrze. Okej, okej. Dobra, i ty jesteś głodny, także myślę, że też możesz sobie coś zamówić do jedzenia. Możesz? Targuj się, ale dlaczego targuj się? Ja bym chciała, żebyś sobie coś zamówił, a tutaj? Aha. To nie, nie będziesz się targował. Ja chcę, żebyś po prostu sobie coś kupił do jedzenia. Tak po prostu zamów jedzenie i możesz sobie wziąć a, babeczkę marchewkową. Ty też jesteś głodna? Nie, ty absolutnie nie jesteś głodna. Ty tutaj nawiązujesz nowe znajomości. Także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Poznaj kolejnych simów. Kiedy jest kolejna gwiazda? Nie wiem, jest tutaj jakaś rozpiska?
Spieszcie się pod sceną. O, idzie chyba ktoś. O, idzie z babeczką. Dobra, czyli będzie za chwilkę kolejna gwiazda. Ciekawe, czy tutaj też robią tak, że gwiazdy są spóźnione. Czy coś takiego. Wiecie, żeby budować napięcie przed. <laughs> No i... No i kochani, mamy poniedziałek szóstą rano, nie było kolejnego występu, także się zawiodłam, bo nie wiem o co kaman. Nasz Niklaus musi iść do roboty, także no niestety mm, e, tak jego koncert wyglądał, był tylko jeden jakby zespół, ta ma urodziny z tego co widzę. I tak, no i nie wiem w sumie, czy jechać do domu, czy tutaj jeszcze zostać, nie mam zielonego pojęcia. Jestem zażenowana, zawiedziona, bo nie wiem po prostu o co chodzi. Było napisane, że będą przerwy między koncertami, okej, ale wydaje mi się, że tyle godzin ym, przerwy to jest zbyt wiele, zbyt długo. Ewentualnie my się po prostu spóźniliśmy i to był ostatni wykonawca, y, który brał udział y, tutaj w wydarzeniu. Może tak być, być może się spóźniliśmy, bo troszeczkę tam troszeczkę zastaliśmy, że tak powiem, więc najprawdopodobniej się spóźniłam. Cóż zrobić? Najwyżej poczekamy do kolejnej niedzieli i tak to będzie wyglądało. Następnym razem pójdziemy sobie na koncert po prostu i tyle. Zobaczymy, zobaczymy. No, następnym razem będę tam czyhać po prostu od dziesiątej i może zdążę. Także co, wróciliśmy do domu, wróciliśmy do naszego kochanego Liska, także ja bym chciała, byś go pochwaliła za to, że był grzeczny, został sam w domu, daj duży przysmak dla zachętę. Ty już idziesz do pracy. No, także subcio, subcio, dobrze, idź pracuj, idź zarabiać kaskę. Także co, kochani, myślę, że to byłoby w zasadzie tyle w dzisiejszym odcinku. No, miało być troszeczkę inaczej, bo byłam bardzo ciekawa, em, co to będzie. Co to będzie? No, ale wyszło jak wyszło, także mam nadzieję, że następnym razem wypadnie to lepiej, jeśli chodzi o koncerty w The Sims cztery w moim <laughs> wykonaniu. Także co, kochani, dzięki, że byliście, dzięki za oglądanie, zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, łapeczkę w górę i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!